Nie wiem, co się stało. Nagle mnie wyrzuciło. Ojeja, ile to trwało. Oj. Na żywo, halo. Masakra. Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nowości, część druga. Nie wiem, co się stało. Wyrzu- wyrzuciło mnie. Net, mi, net się chyba urwał. Ale akurat teraz? Kurczę, no. Chciałem zrobić to w jednym odcinku. O. No dobra. <clears throat> Się posypało. No, no posypało się. Dobra. Cześć, ja nazywam się Grzegorz z Zdibi Live i zapraszam na omówienie nowości, czyli buffy, nerfy w czołgach i nowości związane z kosmetyką, menu i H U D. Dobra. Nie wiem, pokazuje mi, że mi neta rozłączyło, ale jak teraz rozłączyło, to później nie rozłączy. Dobra. No, grę, grę też, grę też wyrzuciło, to też trzeba ten włączyć. Dobra, tak jak mówiłem, sto trójka. Zobaczcie. E, dobra, T pięćdziesiąt cztery E jeden. Dziewiąty poziom. Z trzystu dziewięćdziesięciu na czterysta dwadzieścia. I sto trójka, czterysta dwadzieścia, czterysta czterdzieści. czterysta dwadzieścia, czterysta czterdzieści. Ale co mnie ciekawi? Eee, o czym chciałem powiedzieć? Czekajcie, to. Fangula czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia, czterysta czterdzieści. Przeładowanie jedenaście dziewięć, czyli pięć sekund dłużej.
Oho. Koncept B, jeden B. Z czterystu na czterysta trzydzieści. <clears throat> Ale co chciałem, co chciałem powiedzieć jeszcze? Czekaj, czterysta. Bo tu zauważyłem taką różnicę, że Patton. Mhm. Ta, muszę to odświeżyć. Ojej. Hmm. Dobrze, że mi to tu weszło. Odśwież. <clears throat> No nie wiem, co się stało, no. O, trz-, dobra, Patton. Coś tu zauważyłem i zaraz wam powiem. sto trójka. Kont jeden B. Czekajcie, gdzie, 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 gdzie to było? trzysta dziewięćdziesiąt, dobra, trzysta dziewięćdziesiąt, czterysta dwadzieścia, czterysta pięćdziesiąt M T B. Mm. Zobaczcie, mają takie same obrażenia. <clears throat> A, wiem, co wam chciałem powiedzieć. Że teraz strzelając z normalnej amunicji będziecie zabierać tyle samo, co strzelacie z golda. O tym chciałem powiedzieć. Tu jest czterysta, czterysta czterdzieści, czyli norma, normalna amunicja. Tu jak strzelaliście z golda, zabieraliście dwadzieścia więcej. A tu jak strzelicie z golda, zabieracie tyle samo, co ze zwycz-, zwy-, zwykłej amunicji. Tylko się będzie różnić teraz penetracją. <clears throat> To jest ciekawe, że teraz nie będziecie zadawać większych obrażeń, tylko będziecie zadawać takie samo, co z normalnej amunicji, a nie goldowej.
Dobra, Fangula, czyli pajączek. Znaczy pa-, pajączek to później, ale tu jest tylko Fangula. To jest ten med dziewiątego poziomu premka. Koncept B też czterysta trzydzieści. Jak macie jakieś pytania, to mówcie, nie? Mówcie, piszcie. Rozkminimy je tutaj. Ja się muszę trochę jakoś obrócić. Czytając to, to kurczę. <clears throat> Dobra, co mamy dalej? T trzydzieści, czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia, po czterysta czterdzieści. Co ty, Rafał, na, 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 na takie buffy, nerfy? T dziewięćdziesiąt pięć, czyli dywan. czterysta dwadzieścia, czterysta czterdzieści. Przeładowanie wolniejsze o cztery sekundy, ale tylko tyle. Przeładowanie i alfa. T S sześćdziesiąt, czyli niszczarka dziewiątego poziomu, też czterysta czterdzieści. Czyli teraz dziewiątki będą strzelać po tyle samo, co dychy. czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia, czterysta czterdzieści, czterysta czterdzieści. No. Czyli na razie czterysta osiemdziesiąt, to nie. Czyli na razie M T B po czterysta pięćdziesiąt będzie zabierał. Hmm, okej. I to jest bardzo, dla niego to jest bardzo duży buff. Buff. O, tu, tu, tu. Dobra, patrzymy dalej. A A T sześćdziesiąt, patrzcie, z poziomu dziewiątego na dziesiąty. Wartość złota z czternastu tysięcy, czyli jakbyście go oddali, to wam wrócą czternaście tysięcy. A jak go nie oddacie, to jeszcze, to jesteście do przodu te osiem i pół tysiąca.
No. Z dziewiątki po prostu zrobili dychę i ona teraz kosztuje dwadzieścia dwa pięćset. Zdrowia dodają i to jest bardzo, do, bardzo duży buff. Zasięg widzenia o dziesięć metrów, fajnie. Standardowa powłoka, penetracja z dwustu pięćdziesięciu jeden na dwieście sześćdziesiąt osiem. Świetnie. Z trzystu dwudziestu pięciu na trzysta dwadzieścia pięć to samo. No, fajnie to wygląda tutaj. dwieście sześćdziesiąt osiem. Prędkość poprawili. Szybkość, prędkość. tysiąc czterysta pięćdziesiąt. Czekajcie. To jest chyba ten pierwszy pocisk. Na tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem metrów na sekundę. Tu się wyłączyło. <clears throat> Pam, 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 pam. Czyli zwiększyli prędkość pocisku o dwadzieścia osiem metrów na sekundę. Poziom ósmy. Pershing. Tu to porobili. Dobra. Opór terenu zmniejszyli na jeden. Z jeden pięć na jeden dwa. Z dwa trzy na jeden dziewięć. Czyli świetnie. Będzie troszeczkę szybszy. Podwozie też tu zmniejszyli. Wieży-, zdrowie podnieśli o pięćdziesiąt. Przeładowanie sześć jeden. T piętnaście. Przeładowanie z sześć dziewięć na sześć osiem. C-, czas celowania jeden osiem. Świetnie. Znowu buff. Mhm, wieżyczka. czterysta pięćdziesiąt na pięćset. Wszystkie pistolety z dwustu trzech milimetrów. Panel pancerny, czyli przedni. Z dwieście do dwustu dwudziestu pięciu milimetrów na wieżyczce. Wieżyczka albo panel pancerny. A to nie, to z przodu bardziej. To przód. Czyli pod działem. Hmm. Dobra, tu sobie mieliśmy popatrzeć na tą dziewiąteczkę. No ciekawe, ciekawe, ciekawe się tu zrobiło. American. Przejść do pojazdu. <clears throat> Tak, na, na pierwszym jest po czterysta dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt jeden, a będzie dwieście sześćdziesiąt osiem w tej niszczarce. Czyli pręd-, prędkość pocisku na, na kalibrówkach. Przeładowanie, działko, czas celowania T trzydzieści dwa, czyli ósemka drzewkowa będzie. Pancerz dwieście siedemdziesiąt dziewięć, bo nim fajnie był, można było grać na wieżę. Teraz jeszcze pancerz zwiększyli. Czyli bitwy mogą okazać się dłuższe. Będzie, będą więcej, może ten właśnie pancerz wtedy zacznie działać teraz. Hmm. Tak, taki mają zamiar ogólnie, żeby to wszystko fajnie chodziło. Działko, celność poprawiona, dokładność poprawiona. Mm, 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 to też, to też. T dwadzieścia osiem. Przeciwpancerne sto dwadzieścia, czyli ta niszczarka. cztery sekundy dłużej ładuje, ale za to czterysta czterdzieści na strzał. O, poszli w te dziewiątki ładnie. Prototyp T dwadzieścia osiem z dziesięć trzy na dziesięć siedem i też czterysta czterdzieści. Bone Shaker. Mało grany czołg. Też dostaje buffa. pięć sekund dłużej przeładowuje. Nie, przepraszam, pięć dziesiątych sekundy dłużej przeładowuje, ale za to zadaje o dwadzieścia więcej obrażeń. <clears throat> Poziom pierwszy, no to tak. T dwadzieścia dwa to mówiłem, przekonwertowano na tier czwarty premkę. Zobaczymy, co tam w, w niemieckich. Dalej. Niemcy. E pięćdziesiąt. pięćdziesiąt więcej zdrowia. Opór terenu. Prędkość obrotowa. O! Nerw. Będzie się dłużej obracał. Z trzydziestu sześciu stopni na sekundę do czterdziestu stopni na sekundę. Wieżyczka, przeładowanie. Tu dostaje buffa. I to dużego. cztery, siedem sekund. siedem setnych, siedem dziesiątych sekundy. Czas celowania.
Jedna dziesiąta sekundy. Czyli tu buff, tu nerf, ale to tam jedna dziesiąta to tego chyba nikt nie odczuje. Eseta. Eee. Przeładowanie, buff. Dokładność, buff. Czas celowania, buff. Mm. Nieźle. Przeładowanie. No, ta esetka du- dużego buffa dostała. Maus. Panel pancerny. Z dwustu pięćdziesięciu na pięćdziesiąt więcej milimetrów. Czyli kadłub. Teraz jest trzysta milimetrów. Zobaczymy, jak to wygląda. Wszystkich czołgów to nie mam w, w pamięci. Tu, tu, tu. Ja to znajdę. <clears throat> Mausik, mausik, mausik. Ta, ta, ta. Podgląd pojazdu. Podgląd pancerza. Tu jest dwieście dziesięć. Wieżyczka, ok. piętnaście przeładowanie. Nie to. Maus. Kadłub. Panel pancerny, czyli, ale oni dwieście pięćdziesiąt napisali. Zobaczcie, czekajcie. Gdzie ja to mam?